Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, a to jest właśnie kolejny materiał z serii Anno 1800 ze wszystkimi DLC.
A bit of a coup securing their expertise.
Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zaczęliśmy dostarczać kolejne nowe towary do naszego nowego świata, a mianowicie do tutejszej kolonii, czyli Manora, aby jeszcze bardziej zwiększyć populację, czyli w poprzednim odcinku dostarczyliśmy tutaj właśnie takie towary jak żarówki oraz biżuteria, która dość mocno wpłynęła na populację, jak sami widzicie, więc no, znacznie więcej mieszkańców jest tutaj.
We'll talk about it in the next era.
A to dobrze, to dobrze. Inna sprawa, też bardzo istotna będzie, że w dzisiejszym materiale prawdopodobnie osiągniemy kolejny próg, czyli 400 tysięcy mieszkańców. A to znaczy, że już nam tylko będzie brakowało 100 tysięcy mieszkańców, aby ukończyć tę serię. Czyli powoli, powoli się zbliżamy się do końca, ale jeszcze myślę, że tak będzie dość sporo materiałów. Nie wiem, może około 200 odcinków? Znaczy, nie, że 200 odcinków kolejnych, tylko że do 200 minimum chyba dojdziemy. A może nawet troszkę mniej niż 200 odcinków będzie miała ta seria. Kto wie. Ale tak, dobra, przyspieszę czas, no i co? No i nic, dalej rozbudujemy naszą kolonię, nasze miasta. Zwłaszcza stolicę. Bo jak widzicie, mamy wszędzie tutaj dość ogromną nadwyżkę towarów. Dzięki właśnie propagandzie, która bardzo mocno pomogła poprawić tą sytuację. I tak naprawdę co ja mogę robić? No dalej mogę rozbudowywać wszystko. Na znaczne większe obszary mieszkalne. Co mi się podoba bardzo z tego powodu. O! Co się stało? Wow! Nie mam stalowych belek. Przez tą całą rozbudowę ja już nie mam stalowych belek. Okej, to troszeczkę będę musiał przyhamować, jeśli mowa o rozwój. Czyli jednym słowem, była dość duża rozbudowa miasta. Okej, no to skoro tak, no to... No to bym teraz wrócił tutaj do nowego, to znaczy do embasy i wrócił do tego naszego projektu, który został zatrzymany, a mianowicie dalsza rozbudowa tutejszej kolonii. Pod względem produkcji właśnie co? Ano gobelinów.
New orders.
Kolejna sprawa, która będzie dla mnie bardzo ważna, to jest mianowicie taka... O, nawet tutaj mam statki. To dobrze, bo tutaj będzie potrzebne mi do specjalnej karty, która będzie mi dać... O, idealnie. Właśnie ta karta, która będzie mi zwiększać produkcję homerów.
Jeszcze mogę tutaj dać tą papiernię. A wiecie co, kupię to. Wracamy teraz tutaj.
On our way.
Wpływów, jak widzicie, mam bardzo sporo, więc mogę zaszaleć. Wrócę teraz tak do nowego świata i chciałbym zobaczyć, czy mogę... Nie, jeszcze nie mogę rozegrać kolejnego meczu, czyli tutaj musimy poczekać.
Why survive when we can thrive?
No captain could ask for more.
Czy mógłbym coś tutaj rozbudować? No te mieszkania mają znacznie większą populację, to na pewno. Żaden kapitan nie prosiłby o więcej. Co to oznacza?
Success at sea is not easily won.
A to oznacza, że zrobiliśmy ekspedycję. No dobra. Czyli co, kolejny etap ekspedycji. Ekspedycja oczywiście ratunkowa. I płyniemy. Kolejna sprawa. Kolejna sprawa będzie taka, mianowicie chciałbym rozbudować tutejszą dzielnicę rzemieślników. A w ogóle jest tutaj poczta?
Look sharp, the governor's here.
Jest tutaj jakaś poczta, a jest jeszcze tam mniejsza poczta gdzieś? W sumie dobre pytanie, czy jest tutaj mniejsza poczta? Zobaczmy. Produkcja. To było tutaj, w tej kategorii i gdzieś tutaj jest poczta. W teorii może by się coś się tutaj zmieściło się, gdybym usunął na przykład ten przystanek i dał tutaj.
Everything is a nice, swift ride away. Hardly any effort to expend.
A to tutaj co? Perfumy. Mógłbym dać perfumy. Bo zużycie perfum jest jakie?
May we see these shores again.
Perfumy. 10 ton. A jak wygląda nadwyżka? No, jest ok. Chociaż mogło być znacznie lepiej. Czyli mógłbym bardziej rozbudować tutaj. Aha, to jest nawet pełne. A jak to wygląda na tle szlaków handlowych? Perfumy. Są dwa statki, które to dostarczają. Dobra, to damy jeszcze to turystom. Jeszcze tak zwiększymy populację turystów. Czyli o kolejnych 26 osób.
A co się teraz bada z kart? Wciąż pod tą produkcję właśnie skóry, a raczej futra, które będzie jej potrzebne tutaj. O, jesteś tutaj już na miejscu. Dam z powrotem te karty. Czy chciałbym to rozbudować?
I'm delighted to introduce our new colleague.
Stali nie będę potrzebował. Cegieł? Aha, wszystkie cegły pójdą, ale dobra, rozbuduję to.
Your people are rioting.
Zamieszki? O, zamieszki.
Seductive charts, very modest.
A to nie jest złe zamieszki. Szczerze mówiąc. Może bym tutaj zmienił żyzność, na przykład na cukier. O, tak bym to zrobił. To jest pierwsza taka farma. A raczej plantacja i druga plantacja. Tylko chyba będę potrzebował znacznie więcej drewna, niestety. Z którym będzie oczywiście lekkie problemy. No właśnie. Lekki to za mało powiedziane. Postawmy jeden tak, w takim troszkę mniej wydajnym miejscu. Drugi też postawimy tutaj. Troszkę więcej drewna mam. Nie jakoś specjalnie dużo, ale trochę mam. Jeszcze dam tutaj. Teraz może będzie mnie stać, aby dać wam to. I nawet was to zaspokoi.
The strike has ended.
Czyli dobra, będzie poprawione zadowolenie. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Kolejne mieszkania.
Break your back and get nothing.
W przypadku drewna to mamy chyba na plusie. Tak, a w przypadku trzciny, no też na plusie.
I knew we could make it.
I to dla każdemu wystarczy. Dobra, czyli zadowolenie zostało poprawione. I to bardzo.
I would appreciate your help. Could you light our path once more?
Kobiety pracujące. Dobra, robimy fotografię. Prześlij.
Of course you could do it.
I od razu tak, statek jeden tutaj. A ty, jakbyś chciał, to weź mi to. I troszkę może jeszcze tego. I chodź tutaj.
Carry her about.
Ups, już chyba znowu nie mam żelaza. Czy tam właśnie stali. No bo to też kolejny wieżowiec został ulepszony. I zaraz będziemy mieli 400 tysięcy mieszkańców. Już niedługo będzie ta wielka chwila kolejna.
While my mind
Wracamy teraz tutaj do nowego świata.
This city is a magnet for genius.
O! Robisko gliny, ale co ciekawe, wszystkie wytwórnie salety. Wytwórnia salety. Czyli ta wytwórnia. No. To będzie fajna karta, bo zwiększy nam produkcję salety. Dość drastycznie. O, dwie karty.
Untold perils await us.
Karta myśliwego jeszcze. Coś jeszcze mam tutaj? A, i jeszcze to. No bo najpierw pierwsza dostawa idzie tutaj. Czyli nie na tym obszarze. Gdzie było to? Tutaj.
Carry her about.
Hope you're feeling resourceful.
I'm delighted to introduce our new colleague.
O, badania się jakieś skończyły. A, to są te pod pocztę. Dobrze, dobrze. Bardzo mnie to cieszy.
Ale dalej zobaczę, mógłbym tutaj ulepszyć z tego co widzę. I tak to bym zrobił.
Buy low and sell high.
No i fajnie. Mamy 400 tysięcy mieszkańców, udało się.
The people celebrate your leadership.
Collier reporting in. Bring her around.
Gdzie jesteś? Tutaj. To teraz damy to. I zwiększamy tutaj produkcję, czyli tak, 6 ton.
It's a surprise inspection.
We're in the presence of a virtuoso.
To teraz będzie... O, no to ciekawe. To teraz będzie około 7 ton. Nie za dużo, ale zawsze coś.
New orders.
Dobra, to teraz wracamy tutaj. Czyli pierwszy tu.
We're taking every care.
A coś tutaj zacznę rozbudowywać. I troszkę może tutaj poszerzę. A to mógłbym rozbudować?
This place is full of unresolved equations.
Chyba mógłbym. Tylko tak, nie mam żelaza wciąż. A może by przyszła dostawa z tego świata? No, mogłaby. To wyrzucę. No tutaj w ogóle coś ma nawet. Ale to będzie ważniejsze, czyli cała ta stal i wszystko idzie do stolicy, czyli do Conference. Gdzie to jest? Tu. Dobra, kolejna dostawa. Hop. I teraz idziemy tu.
Dużo mieszkańców to trzyma. 401 tysięcy już. Kurczę, chciałbym jeszcze to ulepszyć. Może detergent? A może detergent? Nie mam etanolu prawie. Właśnie taki jest problem, że ja nie mam prawie etanolu. Jakimś cudem. A dlaczego nie mam prawie etanolu?
Welcome to the manufactory.
A może dlatego, że to już nie pracuje, bo to wszystko jest przepełnione. Pewnie dlatego. To niedobrze. <laughs> Troszkę bardzo niedobrze.
Stores are inundated.
A to też dałem. Ojej. Może tak, zobaczmy, jak to w nowym świecie wygląda pod względem wydobycia, a raczej pod względem produkcji. Przykładowo etanolu. Półprodukty? Etanol.
Admiral! Admiral!
Widzę, że jest pełno. Dlatego stworzę tutaj szlak handlowy pod względem właśnie etanolu. Mamy to. I to będzie właśnie ten statek. Dobra, kolejna sytuacja została opanowana.
We're under the weather.
Może coś w Embasie byśmy teraz porobili.
Hold the crane.
Skoro jest taka chwila spokoju. Właśnie kwestia produkcji gulaszu z owoców morza.
I'm delighted to introduce our new colleague.
Czyli to byłoby tutaj potrzebne. Dobra, teraz to tak. Potrzebuję tutaj kolejnego budynku pod tytułem Kapitana Portu. Nie żuraw, tylko kapitan portu. Hop i hop. I dajemy teraz co? Mianowicie dajemy hodowcę homarów. Tylko żeby było miejsce tutaj chociaż.
There is tea by the door if you want it.
Dobra, mamy to. To teraz mógłbym troszkę pójść w uprawę tefy. Dobra. Kolejny istotny budynek to będzie oczywiście uprawa przypraw. Też oczywiście z traktorami. To może nie tak.
Your ship has returned from its voyage.
A może dałoby się to lepiej wykorzystać. O, fajnie. Ile to produkuje? Dobra, na jeden taki budynek to wystarczy. Typu właśnie ten jeden młyn tefy. Dobra.
Tariku, show them around, will you?
I takie dwa budynki klasy właśnie produkcja gulaczów z owoców morza.
What we lack, the Lord provides for.
I w ramach tego to ja tutaj zbuduję dzielnicę. I jeszcze jakoś tutaj. Tylko tak, czy ja potrzebuję więcej? Tego nie potrzebuję. Tego jeszcze nie potrzebuję. To nie powinienem sprawdzać, tylko powinienem sprawdzić, o właśnie to. I tego też nie potrzebuję więcej. Dobra, czyli kolejny zasób został zaspokojony i dzięki temu zwiększymy populację. Jeszcze bardziej. Tylko troszkę więcej by mi się przydało obywateli właśnie klasy starszych.
You reached a new milestone.
Teraz mogę mieć pismo iluminowe, gdybym chciał. Może bym nawet to pomyślał o tym. Tylko bym wtedy potrzebował związku zawodowego. I dałbym tutaj to. I dałbym jeszcze właśnie papiernię. Tylko fajnie, że mam papiernię, tylko jak wygląda kwestia produkcji drewna łanzy? A, mamy nadwyżkę dość sporą, więc w porządku. W ramach to, jak to już mam, teraz potrzebuję indygo.
The people celebrate your leadership.
No i fajnie. Czyli produkcja jeszcze została bardziej zwiększona.
If only Tariko hadn't misplaced my last bag.
Tutaj jakieś są chyba problemy. A może dlatego, że tak to zbudowałem? Może. Dobra, dwie sztuki ton. Troszkę już tego produkujemy. I teraz bym produkował właśnie te pismo ryminowe, tylko nie mam cegieł z błota, niestety.
All hands at the ready.
O, wiecie co? Tutaj bym ratusz postawił. Te domki bym przesunął. Weź mi to schowaj. Przesunięcie domków, tak?
I'm delighted to introduce our new colleague.
Przyspieszam bardziej czas. I może bym bardziej zwiększył populację. Jeszcze tego miasta. O, to tą duszkę bym przesunął. O, i tak to bym zrobił. No i dobra, dzielnica się rozwija. Później będzie oczywiście kolejna dawka populacji. Czyli jeszcze bardziej zwiększymy populację dzięki temu. No, o dwóch mieszkańców, ale też punkty badawcze dojdą. Wspaniale, no to co? Chodźmy teraz tutaj do przylądka. I w przylądku jest taka sytuacja, mianowicie mogę dalej rozbudować dzielnicę drapaczy chmur. To może jednak ten detergent pójdzie w ruch? Nie, z tym metanolem to jest naprawdę kiepska sytuacja.
Może ten wielorybi? To bym łatwiej zyskał, ja tak to dzięki temu bym zwiększył populację tutaj troszkę. O kolejnych 100 mieszkańców. W sumie byłoby to nawet dobra opcja. Badania się skończyły. Chodźmy teraz może do... Na pewno byłoby tutaj fajnie w końcu dać populację większą. Poprzez właśnie tych kart, które badam, ale zobaczmy, jak tam moje zakalkowane drzewko. A, badają się teraz te i jeszcze te się zbadają i wtedy będę mógł to przenieść. To jeszcze musimy poczekać. A czekajcie, jeszcze jedna dostawa przecież była, o której zapomniałem. Czyli właśnie ta. No i fajnie, jeszcze tutaj troszkę zostało zbudowane.
This city is a magnet for genius.
Ładowacz sterowczy.
No i chyba na razie to tyle, chociaż jeszcze mogę wejść tutaj tylko do embassy i bym dał właśnie ten budynek nowy, mianowicie pismo aluminowe. Albo nie mam cegieł. A w ogóle cegły produkuję?
No idling around.
A, produkuję.
You'll need to get your hands dirty.
Czyli muszę troszkę bardziej poczekać. No dobra, to w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.